W skrócie, dwie bramy, 4 na 4, możliwa trzecia. Powierzchnia biurowa dostępna z hali. Świetliki dachowe, oświetlenie zewnętrzne, siła rozprowadzona na ścianach, możliwość podzielenia hali na pół w połowie. Dzień dobry, witajcie, Paweł Łagownik, jeszcze Fahrenheit, a za chwilę Huta Nieruchomości. To jest film 360, więc jeżeli chcecie obracać, to możecie palcem, myszką bądź przez gogle VR. A to jest film, który pokazuje halę, która ma 1100 m2 powierzchni magazynowej i dodatkową powierzchnię 50 plus możliwe 50 powierzchni biurowej. Zobaczcie, w tej hali mamy tylko 4 słupy na środku, mamy świetliki, mamy oświetlenie, mamy wentylację grawitacyjną, mamy również siłę, mamy dwie bramy po 4 metry na 4 metry, mówimy o bramach wjazdowych i możliwość zainstalowania trzeciej bramy do rampy najazdowej dla ciężarówek albo tirów. Przejdziemy się po tej hali tak, abyście mogli ją zobaczyć. Możliwość podziału, jak widzicie, jest tutaj wzdłuż tych słupów konstrukcyjnych. Teraz ta druga brama jest możliwa w tym miejscu. Zobaczcie, tu jest gniazdo na siłę, tam jest gniazdo na siłę. W tej hali tych gniazd jest kilka, bo ten, kto ją budował, wie, że czasami trzeba naładować wózek albo podłączyć jakieś maszyny. I tutaj mamy bardzo ciekawie dostępną powierzchnię biurowo-socjalną. Ona jest dostępna z hali. Zanim wejdziemy do tej powierzchni biurowej, zobaczcie, że to jest szafa rakowa, która jest przygotowana do podłączenia. Ona oczywiście będzie stała w innym miejscu. Wchodzimy tutaj, zobaczcie, jest kotłownia po prawej stronie. Tu są jedne drzwi i możemy tymi drzwiami wchodzić, słuchajcie, z jednej i z drugiej strony. Tam jeszcze jakieś prace, widzę, trwają, ale zobaczcie, tutaj jest ta część biurowa. Druga powierzchnia, większa biurowa będzie dostępna już niebawem. I teraz pokażę Wam jeszcze, jak wygląda drugie wejście. Zobaczcie, tu jest drugie wejście, a tutaj jest dostępna łazienka, toaleta. Widzicie, że wygląda to bardzo przyjemnie. Jest oczywiście brudownik, mopownik i tu jest drugie wejście. Niestety mam nadzieję, że pan koparkowy nie będzie miał mi za złe, że go ujmiemy, ale widzicie, jeszcze tej prace trwają. Niedługo będą odbiory hali, więc wszystko jest w trakcie jeszcze, więc wybaczcie pewne niedogodności i tą hałasującą w tle koparkę. I teraz wychodzimy drugim wejściem i zobaczcie, jak się rzuca to światło, które nam wpada podczas tej szarugi. Jest tutaj oczywiście ogrzewanie nadmuchowe, są wodne nagrzewnice i teraz one są tak naprawdę niepotrzebne w tej hali, ponieważ raczej w tej hali nie będziemy chcieli grzać do 25 stopni, ale oczywiście są, klasa energetyczna hali jest bardzo wysoka. Mamy klasę pożarową C, więc jest to hala, która spełnia oczekiwania większości dzisiejszych przedsiębiorców, którzy potrzebują halę magazynową. Oczywiście mamy tej Podłączone światłowody. Jeżeli byśmy dzielili halę na pół, to również mamy dwie możliwości dwóch osobnych światłowodów, więc jest to hala przyszłości, hala, która w 2024 roku będzie odebrana, więc nie czekajcie. 505 674 029. Jeżeli chcecie obejrzeć i nająć tą halę, to dzwońcie. Do zobaczenia, cześć.